O, zobacz, dziupla tam jest.
Gdzie?
Tutaj na tym drzewie.
O, jest, widzę. Idź zobacz, czy kropy nie ma przypadkiem.
Nie.
Co, kropka?
Tak.
Nie. Faktycznie. Słucham?
Czemu oni ścieli dziuplę? To jest ścięte, zobacz.
Przeszkadzało im, bo tu stosik miał być ustawiony i...
No to nawet, to, to przecież można było ściąć to tak dalej, żeby dziupla została.
Albo przewrócić na drugą stronę jakoś prze... No zobacz, przecież zobacz, tutaj jest dziupla, nie? Ścieli drzewo z dziuplą. W dziupli gniazdko.
Niewysoko.
Było. Co tam jest? No dziupla.
A niżej?
Co niżej?
Kropeczki.
No żartujesz.
Widzę za bardzo w aparacie.
Bo mi ściemnił się. No jest, no. Ewidentnie.
Było wcześniej oznaczone drzewo,
No to są wcześniej oznaczone kropki.
a teraz są świeże.
I, i kurczę. Ja pierdzielę, no.
Teraz można.
I czemu oni? Co teraz można?
No nie wiem.
Czemu ci ludzie tak nie lubią tych ptaków? Ma prawie martwego drewna w lesie. Ścinają takie drzewa biocenotyczne. Już tu ptak zaczął jakieś dziuple kuć i sprzedają na opał. A tam co jest? No jest. Dobra, ja już mam dosyć. Chodź, wracamy. Dziupla na dziupli. Tylko nie w lesie. Kolejne dwa drzewa dziuplaste do wycinki. Dąb i grab tak ładnie przy sobie, jak przyjaciele rosną. Dąb dziuplasty z kropką. Grab dziuplasty z kropką. Tak. Wyrok śmierci nie tylko na drzewa, ale na, na zwierzęta. Wiele innych.
Ojejku, ale tutaj łyso. Nic nie ma. No, katastrofa.
No łyso. Kurczę. Przy drodze. Na choinę. Na opał pewno.
Zobacz, jak to wzgórze tu wygląda.
Na opał wywieźli. Z chrząszczami pewno. Co tu? O nie. Mogli chociaż przy drodze trochę zostawić takich, żeby to jakoś wyglądało ten las. A to co? Zobacz.
Może teraz będą sadzić głazy na
O, pomnik.
czci zrębu.
Pomnik polskiego leśnictwa. Gdzie te drzewa stare?
Zobacz, jedno zostawili, takie duże, o tam.
Zostawili? Które?
A.
Nie widzę tu żadnego drzewa dużego. O, jest. Jest. Puszcza. Ucieka. Cześć, mała. Uważajcie na takiego chrząszcza. Może poparzyć. Ma taką wydzielinę niebezpieczną dla człowieka. No to co oni to same młode zostawią? Nie, no biocenotyczne drzewo. Z próchnowiskiem tam może być pachnica. To ten buk?
No, tak. Ponad trzy metry.
No taki pomnikowy. Mierzyłaś?
Mierzyłam, ponad trzy w obwodzie.
No takie drzewo biocenotyczne, nietypowe. Z taką piękną naroślą. Kurde. Zwierzęta miały swoje kryjówki. No ale to jest ten, co na drodze pień leżał. To jest takie te piękne, nietypowe, wiesz co? To było ścięte na zamówienie. Ktoś to zobaczył i taki kawałek chciał właśnie nietypowego buka.
Śliczny.
Śliczny?
Był. Śliczne było drzewo.
Kurde. Zobacz. Przecież to dziuple.
Nie wiem, jakaś zemsta była, żeby tyle tych kropek nastawiać na tym drzewie. Ktoś z pasją to robił. Ja cię. Nie widziałem takiego drzewa z taką nasadą. Takiego buka jeszcze. Ładną.